Śnieg uderzał w szybę kokpitu jak tysiące małych kamieni. Kapitan Anna Kowalska zacisnęła dłonie na sterach Black Hawka, czując, jak maszyna drży pod naporem wiatru. Wysokościomierz pokazywał 2800 metrów, niebezpiecznie blisko szczytów Tatr, które w tej chwili były niewidoczne w wirującej białej mgle. Rex, spokojnie chłopaku, powiedziała przez ramię do niemieckiej owczarka siedzącego w specjalnym szelkach za jej fotelem. Pies, mimo burzy szalejącej na zewnątrz, pozostawał skupiony, jego brązowe oczy utkwione w oknie. Radio trzeszczało pustką. Już od 20 minut próbowała nawiązać kontakt z bazą w Nowym Targu, ale burza zakłócała wszystkie częstotliwości. System GPS migał czerwonym światłem. Sygnał był niestabilny. Anna wiedziała, że w tej chwili nikt nie wie, gdzie się znajduje. 3 godziny wcześniej otrzymała pilny rozkaz od pułkownika Nowaka. Grupa turystów, dwoje dorosłych i dziecko, zaginęła w rejonie Morskiego Oka. Ostatni sygnał z ich telefonu satelitarnego nadszedł o 14:30, potem cisza. Ratownicy TOPR nie mogli dotrzeć do rejonu z powodu pogody, a prognoza zapowiadała jeszcze gorsze warunki. To może być nasza jedyna szansa, powiedział pułkownik, patrząc na mapę. Burza ma się nasilić wieczorem. Jeśli ich nie znajdziemy teraz... Anna nie potrzebowała dokończenia. W takich warunkach, bez odpowiedniego sprzętu i schronienia, ludzie mają maksymalnie kilka godzin. Teraz, lecąc przez serce burzy, czuła ciężar odpowiedzialności. Rex był najlepszym psem ratowniczym w jednostce. Jego węch potrafił wykryć człowieka pod metrową warstwą śniegu, ale najpierw musiała go tam bezpiecznie dostarczyć. Nagle wiatr uderzył w maszynę z lewej strony. Blackhawk przechylił się gwałtownie, a Anna poczuła, jak żołądek podchodzi jej do gardła. Szybko skorygowała lot, ale wysokościomierz pokazywał już tylko 2600 metrów. Kurwa mać! Wymamrotała pod nosem, używając przekleństwa, które w normalnych okolicznościach nigdy nie przeszłoby jej przez usta podczas służby. Rex zaskowyczał cicho, wyczuwając napięcie swojej przewodniczki. Anna rzuciła mu szybkie spojrzenie. Pies patrzył na nią z absolutnym zaufaniem. To zaufanie dodało jej sił. Przełączyła na częstotliwość awaryjną i ponownie próbowała nawiązać kontakt. Baza Nowy Targ. Tu Sokół 1. Czy mnie słyszycie? Odbiór. Tylko szum i trzaski. Sprawdziła współrzędne na mapie. Powinna być już blisko rejonu poszukiwań, ale w tej zawierusze nie widziała nawet własnych skrzydeł. Musiała lecieć na instrumentach i intuicji. Dwóch rzeczach, które w górach mogą być niewystarczające. Nagle, przez chwilę, śnieg zelżał.
Anna zobaczyła przed sobą ciemny zarys skał. To był Mięguszowiecki Szczyt. Oznaczało to, że Morskie Oko było gdzieś na południowy wschód, może 2 kilometry dalej. Dobrze, chłopaku, jesteśmy blisko, powiedziała do Rexa, czując przypływ adrenaliny. Ale w tej samej chwili burza uderzyła z nową siłą. Wiatr porwał Blackhawka jak zabawkę, obracając go wokół własnej osi. Anna walczyła ze sterami, próbując odzyskać kontrolę, gdy nagle usłyszała niepokojący dźwięk. Jeden z silników zaczął tracić moc. Lampka ostrzegawcza zamigała na tablicy rozdzielczej. Temperatura oleju w lewym silniku rosła niebezpiecznie szybko. Anna poczuła, jak serce zaczyna jej bić szybciej. Była sama, bez kontaktu radiowego w środku burzy, z uszkodzoną maszyną i psem, który liczył na to, że doprowadzi go do ludzi potrzebujących pomocy. Ale kapitanowie polskich sił powietrznych nie poddają się łatwo. Anna Kowalska nie zamierzała być pierwszą. Temperatura w kokpicie spadła o kolejne 2 stopnie. Anna czuła, jak zimno przeniknęło przez jej kombinezon lotniczy, ale nie mogła sobie pozwolić na drżenie rąk. Lewy silnik pracował na 60% mocy, a to oznaczało, że każda sekunda była na wagę złota. Przez krótką przerwę w zawierusze dostrzegła błysk ciemnej wody. To było Morskie Oko. Jej serce przyspieszyło. Jeśli zaginieni byli w tym rejonie, Rex miał szansę ich wytropić, ale najpierw musiała znaleźć miejsce do lądowania. Spokojnie, spokojnie, mówiła do siebie, skanując wzrokiem teren pod sobą. Rex nagle zaszczekał i zaczął się wiercić w swoich szelkach. Anna spojrzała w kierunku, w który patrzył pies. Tam, około 200 metrów od brzegu jeziora, dostrzegła coś pomarańczowego na śniegu, kawałek materiału, który wyraźnie nie pasował do górskiego krajobrazu. Dobry chłopak! Krzyknęła przez hałas silników. Widzisz ich! Ale problem z lądowaniem pozostawał. Teren wokół jeziora był zbyt stromy i skalisty. Anna musiała znaleźć płaski kawałek ziemi, wystarczająco duży dla Blackhawka. Nagle zauważyła małą polanę około 300 metrów na wschód od pomarańczowego materiału. Była mała, ale mogła wystarczyć. Zaczęła ostrożnie schodzić, walcząc z porywami wiatru, które próbowały zepchnąć maszynę w stronę skał. 50 metrów, 40, 30. Lewy silnik zaczął wydawać niepokojące dźwięki. Anna wiedziała, że ma może minutę, zanim całkowicie odkaże. 20 metrów, 15. Śmigła wzbiły chmurę śniegu, ograniczając widoczność do zera. Anna leciała teraz wyłącznie na instrumentach i doświadczeniu.
10 metrów, 5. Poczuła, jak podwozie dotyka ziemi. Szybko wyłączyła silniki i odetchnęła głęboko. Udało się. Rex już niecierpliwił się, by wyjść. Anna sprawdziła swój sprzęt. Karabin, apteczkę, latarkę, radio przenośne i flary sygnałowe. Wszystko było na miejscu. Chodź, chłopaku, mamy robotę do zroboty. Gdy tylko opuścili maszynę, wiatr niemal przewrócił Annę. Śnieg siekł jak nożyki, a temperatura musiała być około minus 20 stopni. Rex jednak wydawał się w swoim żywiole. Jego gęsta sierść chroniła go przed zimnem, a nos już pracował, analizując zapachy. Anna zapięła się w jedną linę z psem i ruszyła w kierunku pomarańczowego materiału. Każdy krok był walką. Śnieg sięgał jej do kolan, a wiatr próbował zepchnąć ją ze ścieżki. Po 10 minutach dotarli do miejsca. To był kawałek pomarańczowej kurtki zaczepiony o gałąź karłowatej sosny. Anna podniosła go i pokazała Rexowi. Szukaj, Rex, szukaj! Pies natychmiast przeszedł w tryb pracy. Jego nos przylgnął do ziemi, a ciało napięło się w koncentracji. Po chwili zaczął ciągnąć w kierunku gęstego lasu świerkowego. Anna szła za nim, próbując nie myśleć o tym, jak szybko zapada zmrok w górach zimą. Mieli może godzinę światła dziennego. Po 20 minutach marszu Rex zatrzymał się przy dużym głazie i zaczął szczekać. Anna podeszła bliżej i zobaczyła coś, co sprawiło, że serce zabiło jej szybciej. Ślady w śniegu, częściowo zasypane, ale wciąż widoczne. Dobra robota, chłopaku. Ślady prowadziły w głąb lasu, ale były coraz słabsze. Anna włączyła latarkę i ruszyła dalej. Rex tuż przy jej boku. Nagle usłyszała coś, co sprawiło, że zatrzymała się jak wryta. Słaby, ale wyraźny głos ludzki, dochodzący gdzieś sprzed nich. Pomocy! Ktoś tam jest? Anna poczuła przypływ adrenaliny. Byli żywi! Tu wojsko! Krzyknęła w odpowiedzi. Idziemy do was! Rex już pędził w kierunku głosu, ciągnąc Annę za sobą. Po kilkudziesięciu metrach dotarli do małej jaskini skalnej, gdzie dostrzegli trzy postacie skulone przy dogasającym ognisku. Mężczyzna około 40, kobieta i dziecko, chłopiec może 8-letni. Wszyscy trzęśli się z zimna, ale żyli. Jesteśmy z wojska, powiedziała Anna, klękając przy nich. Jak się czujecie? Moja żona, wymamrotał mężczyzna. Ona ma hipotermię, a Kuba ma gorączkę. Anna szybko oceniła sytuację.
Kobieta była nieprzytomna, jej oddech był płytki. Chłopiec płakał cicho, jego policzki płonęły gorączką. Sprawdziła radio przenośne. Wciąż brak sygnału. Była sama, z psem, w środku burzy, z trzema ludźmi potrzebującymi natychmiastowej pomocy medycznej. Ale Anna Kowalska nie przybyła tutaj, żeby się poddać. Anna szybko rozłożyła swoją apteczkę polową. Jej ręce, mimo zimna, poruszały się pewnie. Lata szkolenia w trudnych warunkach teraz się opłacały. Rex położył się obok chłopca, oferując mu ciepło swojego ciała. Jak się nazywacie? Zapytała, owijając kobietę w swój koc termiczny. Ja jestem Tomek Wiśniewski, odpowiedział mężczyzna drżącym głosem. To moja żona Ania, a to nasz syn Kuba. Przyszliśmy na jednodniową wycieczkę, ale pogoda się zmieniła tak szybko. Anna sprawdziła puls kobiety. Słaby, ale regularny. Hipotermia była w początkowym stadium, ale bez szybkiej ewakuacji sytuacja mogła się pogorszyć. Tomek, słuchaj mnie uważnie, powiedziała stanowczym tonem. Muszę rozpalić większy ogień. Czy macie jeszcze jakieś drewno? Zostało nam trochę, ale jest mokre. Nieważne. Rex, pilnuj chłopca. Anna wyszła z jaskini i zaczęła zbierać wszystko, co mogło się palić. Suche gałęzie spod drzew, kawałki kory, nawet trochę żywicy ze świerków. Wiatr wciąż szalał, ale w jaskini byli względnie chronieni. Po pół godziny udało jej się rozpalić solidny ogień. Temperatura w małym schronieniu zaczęła rosnąć. Ania Wiśniewska otworzyła oczy. Gdzie, gdzie jestem? Wyszeptała. W bezpiecznym miejscu, odpowiedziała Anna. Jestem kapitanem Kowalską z wojska. Przyleciałam was szukać. Sprawdziła temperaturę chłopca. Wciąż podwyższona, ale nie krytyczna. Dała mu aspirynę z apteczki i trochę ciepłej wody z termosu. Kuba, jak się czujesz? Boli mnie głowa, odpowiedział słabym głosem. A Rex to prawdziwy pies wojskowy? Anna uśmiechnęła się mimo sytuacji. Tak, to prawdziwy bohater. To on was znalazł. Rex, jakby rozumiejąc pochwałę, merdnął ogonem i polizał chłopca po ręce. Anna ponownie sprawdziła radio. Wciąż cisza. Spojrzała przez wejście do jaskini. Śnieg padał jeszcze gęściej, a wiatr nie słabł. Wiedziała, że nawet jeśli uda jej się nawiązać kontakt z bazą, żaden helikopter nie będzie mógł lecieć w takich warunkach. Musieli przetrwać noc. Tomek, ile macie jedzenia? Zostały nam dwie kanapki i trochę herbaty w termosie. Anna sprawdziła swoje zapasy. Racja żywnościowa, kilka batonów energetycznych i pół litra wody. Wystarczy na jedną noc, ale trzeba będzie oszczędzać. Gdy zapadł zmrok, temperatura spadła jeszcze bardziej. Anna organizowała dyżury przy ogniu. Ona i Tomek na zmianę podkładali drewno i pilnowali, żeby płomienie nie zgasły.
Rex nie odstępował chłopca na krok, a jego ciepłe ciało pomagało utrzymać temperaturę. Około północy Ania poczuła się na tyle dobrze, że mogła usiąść. Dziękuję, powiedziała do Anny. Gdyby nie pani, gdyby nie Rex, poprawiła Anna. To on was wytropił. Skąd pani wiedziała, gdzie nas szukać? Anna opowiedziała o sygnale z telefonu satelitarnego i o tym, jak burza zakłóciła wszystkie systemy komunikacyjne. Nikt nawet nie wie, że tu jestem, dodała. Mój lot nie został zarejestrowany z powodu awarii. Tomek spojrzał na nią z niepokojem. A co z helikopterem? Czy będzie pani mogła odlecieć? Anna nie odpowiedziała od razu. Prawda była taka, że lewy silnik mógł całkowicie odmówić posłuszeństwa, ale nie mogła tego powiedzieć. Rodzina potrzebowała nadziei. Rano sprawdzę maszynę, powiedziała w końcu. Teraz najważniejsze to przetrwać noc. Kuba zasnął, przytulony do Rexa. Jego oddech był już spokojniejszy, a temperatura spadła do normy. Ania również wyglądała lepiej. Kolor wrócił na jej policzki. Anna patrzyła w płomienie i myślała o swojej decyzji. Mogła zawrócić, gdy tylko zauważyła problemy z silnikiem. Mogła powiedzieć, że warunki były zbyt niebezpieczne. Nikt by jej nie winił. Ale nie mogła zostawić tych ludzi. Rex podniósł głowę i spojrzał na nią, jakby czytał w jej myślach. W jego oczach była ta sama determinacja, którą czuła w sobie. Razem przetrwają tę noc, a rano, rano będzie nowy dzień. Pierwszy promień słońca wpadł do jaskini o 6 rano. Anna obudziła się pierwsza. Przez całą noc spała bardzo lekko, nasłuchując odgłosów burzy. Teraz było znacznie ciszej. Wyszła na zewnątrz i nie mogła uwierzyć własnym oczom. Śnieg przestał padać, a wiatr ucichł niemal całkowicie. Nad Tatrami rozpościerało się czyste, błękitne niebo. Rex dołączył do niej, merdając ogonem na widok słońca. Dobra robota, chłopaku. Przetrwaliśmy. Sprawdziła radio przenośne. Wciąż brak sygnału, ale to mogło oznaczać, że jest za daleko od bazy. Musiała wrócić do helikoptera i sprawdzić główne radio. Rodzina Wiśniewskich budziła się powoli. Wszyscy wyglądali znacznie lepiej niż poprzedniego wieczoru. Kuba skakał wokół Rexa, a jego policzki miały zdrowy rumieniec. Jak się wszyscy czujecie? Zapytała Anna. Dużo lepiej, odpowiedziała Ania. Nie wiem, jak pani dziękować. Podziękują państwo, gdy bezpiecznie wrócimy do domu. Muszę sprawdzić helikopter. Marsz do polany, gdzie zostawiła Black Hawka, trwał pół godziny. Maszyna była pokryta grubą warstwą śniegu, ale wyglądała na nieuszkodzoną. Anna otworzyła pokrywę silnika i sprawdziła lewy agregat. To, co zobaczyła, nie napawało optymizmem. Uszczelka była uszkodzona, a poziom oleju spadł znacznie poniżej minimum. W normalnych warunkach taki helikopter nie powinien latać, ale to nie były normalne warunki.
Anna włączyła radio główne i natychmiast usłyszała znajomy głos. Sokół 1, tu baza Nowy Targ. Czy mnie słyszysz? Odbiór. To był pułkownik Nowak. W jego głosie słychać było ulgę pomieszaną z niepokojem. Tu Sokół 1, odpowiedziała Anna. Słyszę was wyraźnie. Anna, gdzie do diabła byłaś? Próbujemy nawiązać kontakt od wczorajszego wieczora. Długa historia, panie pułkowniku. Mam dobrą wiadomość. Znalazłam zaginionych. Wszyscy żyją i są w dobrym stanie. Cisza na drugiej stronie trwała kilka sekund. Powtórz ostatnie. Sokół 1. Mam trzech cywilów, rodzinę Wiśniewskich. Potrzebują ewakuacji medycznej, ale nie jest to krytyczne. Moja pozycja to... Anna podała współrzędne i opisała stan swojej maszyny. Sokół 1? Czy jesteś w stanie bezpiecznie wrócić? Anna spojrzała na lewy silnik, potem na rodzinę stojącą obok jaskini. Kuba machał do niej ręką, a Rex szczekał radośnie. Tak, panie pułkowniku, wracam do bazy. Następne pół godziny spędziła na przygotowaniu maszyny do lotu. Uzupełniła olej z zapasowego kanistra, sprawdziła wszystkie systemy i ostrożnie uruchomiła silniki. Lewy agregat pracował nierówno, ale pracował. Rodzina Wiśniewskich wsiadła do kabiny, a Rex zajął swoje miejsce. Anna jeszcze raz sprawdziła wszystkie przyrządy i powoli uniosła maszynę w powietrze. Lot powrotny był spokojny. Słońce świeciło jasno, a widok Tatr w białej szacie zapierał dech w piersiach. Kuba przyglądał się krajobrazowi z szeroko otwartymi oczami, a jego rodzice trzymali się za ręce. Po godzinie lotu Anna zobaczyła przed sobą bazę w Nowym Targu. Na lądowisku czekała już karetka pogotowia i grupa oficerów na czele z pułkownikiem Nowakiem. Gdy Blackhawk dotknął ziemi, Anna poczuła ogromną ulgę. Misja została wykonana. Rodzina Wiśniewskich została szybko przewieziona do szpitala na kontrolne badania. Przed odjazdem Tomek podszedł do Anny. Kapitanie, nie mam słów, żeby wyrazić wdzięczność. Pani uratowała nam życie. To moja praca, odpowiedziała Anna skromnie. Nie, powiedział Kuba, przytulając Rexa. To było coś więcej niż praca. Gdy karetka odjechała, pułkownik Nowak podszedł do Anny. Dobra robota, kapitanie, ale następnym razem, gdy twój lot nie jest rejestrowany przez systemy, chcę o tym wiedzieć. Anna uśmiechnęła się. Następnym razem postaram się, żeby burza nie zakłócała łączności, panie pułkowniku. Tego wieczoru Anna siedziała w swojej kwaterze, a Rex leżał u jej stóp. Na biurku leżał raport z misji, suchy, oficjalny dokument, który nie oddawał ani ułamka tego, co przeżyli.
Ale Anna wiedziała, że niektóre rzeczy nie da się opisać w raportach. Wiedziała, że czasami trzeba lecieć w burzę, nawet gdy nikt nie rejestruje twojego lotu. Wiedziała, że prawdziwi bohaterowie nie robią tego dla sławy. Robią to, bo tak trzeba. Rex podniósł głowę i spojrzał na nią, jakby rozumiał każde jej słowo. Anna pogłaskała go po głowie. Dobra robota, chłopaku. Jutro może być kolejna misja. Za oknem słońce zachodziło nad Tatrami, malując niebo w odcienie różu i złota. Gdzieś tam w górach rodzina Wiśniewskich była bezpieczna w domu, opowiadając swoim bliskim o niezwykłej kobiecie i psie, którzy wyłonili się z burzy, gdy najbardziej ich potrzebowali. A Anna Kowalska przygotowywała się do kolejnego dnia służby, wiedząc, że czasami najważniejsze misje to te, o których nikt nigdy się nie dowie.